Cześć kochani, tu Sielska, witajcie ponownie. Zapraszam Was na styczniowych ulubieńców. I chociaż tytuł tego filmiku to styczniowi ulubieńcy, to pojawi się tutaj kilka rzeczy, które zasłużyły sobie na to miano już w grudniu, ale z racji tego, że grudniowych ulubieńców nie robiłam, no bo tak jak powiedziałam, skupiłam się na podsumowaniu rocznym, no to stwierdziłam, że mm, przesunę te kilka produktów do tych styczniowych ulubieńców. Najwięcej będzie oczywiście kolorówki. Jedna rzecz z kategorii pielęgnacja, będzie jedna książka i film, a właściwie serial, który powstał na jej podstawie. Zaczynamy. I standardowo wrzuciłabym książkę i serial na koniec tego filmiku, ale dzisiaj zrobimy odwrotnie. Zaczniemy właśnie od książki, a książka to jest dzieło pana, który nazywa się Szczepan Twardoch i to jest oczywiście Król, który przeczytałam, zanim zdecydowaliśmy się z mężem usiąść do serialu. Król to jest książka o bokserze, gangsterze Jakubie Szapiro, który działa w Warszawie w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku, czyli dwa lata przed wybuchem drugiej wojny światowej. No i książka pokazuje nam życie w takiej Warszawie, oczywiście skupiając się na osobie tego Jakuba Szapiry, porachunki mafijne, ale i sytuacja polityczna, który, która, jak możecie się domyślać, dwa lata, na dwa lata przed wybuchem drugiej wojny światowej jest dosyć interesująca. Książką jestem zachwycona, serial podoba mi się również bardzo, chociaż przyznaję, że robi na mnie mniejsze wrażenie niż książka. Może dlatego, że po przeczytaniu książki po prostu wiem, jaki jest koniec tej historii. Jeśli chodzi o serial, to za ekranizację wzięło się Canal Plus i tak tam też serial można zobaczyć. Jeśli chodzi o obsadę, to w roli głównej, czyli Jakuba Szapiro, zobaczymy Michała Żurawskiego, ale też w serialu pojawia się Arkadiusz Jakubik, Magdalena Boczarska, Borys Szyc. Za reżyserię wziął się pan Janusz P. Matuszyński i on jest też współautorem scenariusza. Napisał go wspólnie z autorem książki, panem Szczepanem Twardochem. Z racji tego, że słowo pisane to jednak jest inna forma niż obraz, więc scenariusz wymagał pewnych zmian, które ja rozumiem, natomiast do tej pory nie wiem, czy jestem zadowolona z tego, jak zakończył się serial. Puenta jest ta sama, można powiedzieć, ale, ale jednak. Generalnie serial jest zrobiony świetnie. Uważam, że zdjęcia, scenografia, sam scenariusz, adaptacja, przeniesienie książki na ekran zrobi-, zrobione było w bardzo dobry sposób. Oczywiście zachęcam Was do przeczytania książki, bo uważam, że oczywiście jak zwykle, <laughs> jak zwykle przy tego typu produkcjach książka jednak jest lepsza niż sam serial czy film, ale jednak w tym konkretnym przypadku serial też uważam, że warto zobaczyć. I przechodzimy do kosmetyków, a z racji tego, że mam tylko jedną rzecz do pielęgnacji, to od razu o niej wspomnę. To jest, moi drodzy, tonik z Fenty Skin. Kto widział recenzję marki na moim kanale, to już wie, że jest to produkt, który zrobił na mnie naprawdę duże wrażenie. To jest y, miniaturka, znaczy mniejsza wersja mini, Ale jak skończy mi się ta buteleczka, to planuję kupić dużą, dlatego że jest to tonik, który robi to, co obiecuje, że ma robić. Jego nazwa, moi drodzy, od tego zacznijmy, to jest Fat Water, to jest Pore Refining Toner Serum, dlatego że jest to połączenie toniku, ale i serum. Kosmetyk, który nawilża, ale i zbawiennie działa na moje pory. I to jest taka zauważalna, namacalna różnica. One się zmniejszają. To moja cera jest mniej zaczerwieniona i z racji tego, że mam dzisiaj dużo rzeczy do pokazania Wam tutaj, to nie będę się już na temat tego kosmetyku rozwodzić. Po prostu podlinkuję Wam filmik, gdzie mówię szerzej o tym produkcie, ale ja jestem zachwycona tym kosmetykiem, tak jak już powiedziałam, no i zdecydowanie zasługuje na miejsce w tym filmiku. Kolorówka. Z racji tego, że ja w tym miesiącu zaczęłam nową serię, Kosmetyczka stycznia, to jest tutaj kilka rzeczy, które są starowinkami, które wyciągnęłam sobie właśnie w tym miesiącu i przypomniałam sobie, jak dobre one są. Zacznijmy od bazy. To jest coś, co u mnie w kosmetykach leży od jakiegoś czasu, ale nigdy jakoś tego nie sięgnęłam po to. To jest, moi drodzy, primer z Make Up For Ever, znowu mini wersja, to jest Step one Skin Equalizer. To jest smoothing primer, czyli baza, która ma wygładzić, wypełnić pory i takich primerów na rynku jest mnóstwo. On ma taką silikonową formułę w dotyku, z tym, że po pierwsze nie jest to przeźroczysty żel, bo on jest w formie takiego cielistego kremiku, który bardzo łatwo się rozprowadza po twarzy i chociaż, tak jak powiedziałam, ma taką, nie taką, taki silikonowy poślizg, to nie jest tłusty. Często te primery wygładzające mają ten poślizg i są takie lekko, nie chcę powiedzieć nawilżające, ale tłustawe. On wysycha całkowicie, ta silikonowość znika, on się wtapia, wygładza, troszeczkę matuje, ta beżowość tego kosmetyku znika, przynajmniej na mojej karnacji, i on pięknie wygładza. I co prawda to wygładzanie, które on daje, jest takie standardowe. Mnóstwo primerów wygładzających da Wam ten efekt, natomiast ta formuła, ta jego początkowo siliko-, początkowa silikonowość, to, że ona znika, bardzo mi się podoba, ponieważ mnóstwo tych baz, ym, tego typu z racji właśnie tej swojej żelowej formuły, można powiedzieć, nie utrzymują mojego matu. Bardzo szybko się wyświecam po takich bazach, szybciej niż bez bazy pod podkładem. I chociaż mi by się bardzo przydało wygładzenie na tych moich powiększonych porach, to jednak unikam tego typu kosmetyków, bo bardziej zależy mi na macie niż na wygładzeniu. On świetnie wygładza, nie przetłuszczając mojej strefy T, co u mnie jest bardzo dużym plusikiem. Przyznaję, że dzisiaj po prostu zapomniałam tej bazy nałożyć, więc jeśli widzicie gdzieś powiększone pory, no to jest moja y, zapominalska natura, natomiast baza Świetnie działa. Podkładów mam kilka, co oczywiście też jest powiązane z tą moją kosmetyczką stycznia. Rimmel Lasting Matte. To jest taki dobry podkład, kiedy potrzebujecie wysokiego krycia, matu, długotrwałości. On u mnie działa perfekcyjnie i ja go bardzo lubię nakładać do kręcenia filmików dla Was, bo takiego krycia i takiego wykończenia raczej unikam, wiecie, tak na co dzień, natomiast kamera lubi takie podkłady. Wiem, że jest mnóstwo osób, które mm, piszą w internecie, że on nie wysusza, ja nie czuję tego wysuszenia u siebie. On, tak jak powiedziałam, pięknie na mnie leży przez cały dzień i daje mi podobny efekt do podkładu od Tarte, tego Amazonian Clay twelve Hour Foundation, z tym, że ma o wiele lepsze krycie. Bardzo podobna formuła, też taki musik, natomiast on lepiej kryje i mniej produktu muszę na siebie nałożyć, żeby sobie to krycie zbudować. Innym produktem, do którego wróciłam i który mam dzisiaj na sobie, jest, słuchajcie, podkład od Hourglass w styku. Nie pamiętam, jak on się nazywa, Veil. To jest chyba ta seria Veil. Oczywiście link będzie w opisie poniżej. Moi drodzy, mam tutaj dwa odcienie, które sobie mieszam, Shell i Porcelain, no bo z racji tego, że jest to jednak podkład w sztyfcie, to tutaj dodawanie mikserów raczej, no raczej się tego nie da zrobić. I to jest jedyny podkład, którego próbowałam oczywiście w takiej formie, który na mnie leży zimą długo. <laughs> Zimą musiałam zaznaczyć, ponieważ w lecie jednak spływa mi z twarzy, ale jednak jak jest chłodno, to nie dość, że daje mi piękne wygładzenie, krycie, które można sobie zbudować oczywiście, chociaż nie można tutaj mówić o mocnym kryciu na żadnym etapie. To jest podkład, który nie zastyga, on jest kremowy, z tym, że nie powiedziałabym, żeby dawał rozświetlone wykończenie, bardziej taki naturalny blask takiej zdrowej skóry, co oczywiście jest przekłamywane w kamerze i w tych światłach, no, świecę się bardziej niż w rzeczywistości, ale słuchajcie, tak wiecie, poza kamerą świetna rzecz, droga, ale świetna. I jeszcze jeden podkład, o którym chcę wspomnieć, bo chociaż nie nosiłam go na sobie jakoś tak super często, bo jednak najczęściej był to Hourglass, to jest to nowość, która się u mnie pojawiła, a która mnie bardzo zaskoczyła, bo naprawdę myślałam, że będzie kiepsko. To jest podkład od Catrice True Skin Hydrating Foundation. Bardzo fajny podkład, szklane opakowanie, pompeczka, fajne krycie, nieoksydujący na mnie, co trzeba zaznaczyć, ponieważ bardzo dużo podkładów drogeryjnych jednak tak ma, on tak nie ma. Pięknie stapa się z moją skórą, z moim odcieniem. Zresztą z moją skórą też, zaraz po aplikacji daje piękne, naturalne wykończenie. Podobnie jak przy Hourglass, nie za bardzo rozświetlający, ale nie matujący, chociaż to jest podkład, który zaraz po aplikacji ma taki, taką satynę, taką jedwabistość.
To jest taki mat, ale nie płaski mat, jest długotrwały, jest nawilżający, chociaż ja tego nawilżenia nie czuję, ale na pewno nie jest wysuszający. Bardzo mnie zaskoczył. Nie jest tak długotrwały, jakbym chciała, żeby był. Troszeczkę, troszeczkę w połowie dnia mniej więcej. Mi się tutaj w okolicach nosa troszkę ciastkuje, ale bardzo łatwo to, wiecie, poprawić, utrwalić jeszcze dalej. Świetna rzecz w drogeryjnej cenie i trzeba było o tym podkładzie tutaj wspomnieć. Był primer i podkłady. Przechodzimy, moi drodzy, do konturowania twarzy. I chociaż pojawiło się w moich kosmetykach kilka nowości w miesiącu styczniu, jak i w grudniu, to jednak największe wrażenie zrobiły na mnie te rzeczy, które już mam, po które sięgnęłam ponownie. I jest na przykład bronzer od Marc Jacobs. To jest ta seria Omega Bronze Coconut Perfect Tan i ja mam tutaj odcień sto cztery Tantastic. To jest bronzer, który jest matowym bronzerem, ale jest tak średnio napigmentowany, bardzo przyjemnie się go nakłada, jest kompletnie bezproblemowy na żadnym etapie. Nie przypominam sobie, żeby on mi stworzył jakikolwiek problem w postaci plam, jakiegoś blendowania trudnego. Nie. Jego można budować. Jest bardzo długotrwałym kosmetykiem, pachnie kokoskiem delikatnie, to trzeba przyznać, i ma bardzo fajny, taki neutralny odcień. Można się nim troszeczkę przykonturować, można się troszeczkę zbrązowić. On w kamerze wygląda cieplej, przynajmniej na podglądzie, niż w rzeczywistości. W rzeczywistości, jak powiedziałam, jest fajnym, neutralnym odcieniem, przynajmniej tak wygląda na mojej karnacji. Bardzo solidny kosmetyk. A jeśli chodzi o róże, to tak szybciutko tylko wspomnę, bo to jest coś, co jest niedostępne u nas. Niestety to są róże kremowe od Flower Beauty. Ja mam odcień Bomb, nie Bomb, to jest Blush Bomb, tak się nazywają te róże. A mam odcień Bubbly i Nectar. I Nectar mam dzisiaj na sobie. Pięknie, satynowo wyglądający róż, zarówno ten i ten, bardzo mocno napigmentowane. To są róże, które nakładają się bezproblemowo wszystkim, po co tylko sięgniecie. Ja mam wrażenie, że jak jesteście wygimnastykowani i będziecie próbować aplikować je stopą, to też byście dali radę, bo ja je nakładam gąbką i palcem i pędzlem i nigdy nie miałam problemów, a do tego są długotrwałe, więc perełki. Ja bardzo żałuję, że kosmetyki Flower Beauty nie są dostępne u nas, ale mam nadzieję, że bardzo szybko się to zmieni, kto wie. Przechodzimy, moi drodzy, do oczu i zaczniemy od pędzla. To jest pędzel z Glam Shopu, moi drodzy. Taka bardzo fajna, lekko brudno-różowo-lilakowa mm, końcówka, a powinnam powiedzieć, że trzonek. Moi drodzy, seria, nie wiem jaka to jest seria, ale nazwa pędzla to jest G B dziesięć, jest przemiękki. Muszę, no to jest To jest tak przyjemne, że nawet nie trzeba się malować, żeby mieć przyjemność skorzystania z niego. To jest pędzel, którym ja rozblendowuję swoje cienie. Ostatnio mam wrażenie, że wszystkie. Przede wszystkim korzystam z niego przy nakładaniu tego pierwszego matu, którym zwykle buduję sobie mm, kontur oka, czyli to będzie ta okolica, ale tak naprawdę jak już skończę makijaż, to po prostu rozblendowuję sobie to wszystko do chmurki właśnie tym pędzlem. Ja mam wrażenie, że potrzebuję więcej sztuk w moim życiu, no bo po co myć ciągle jedną, jak można co chwilę wyciągać to nową i zastanawiam się, czy właśnie nie kupić sobie jej więcej, chociaż pędzli ci u mnie dostatek. To jest chyba najfajniejszy pędzel do blendowania właśnie, jaki mam. Jeśli słyszeliście w tle mojego męża, to wybaczcie, miał niezamknięte drzwi do biura, ale już naprawiłam ten błąd. No on też pracuje z domu, więc <laughs> radzimy sobie jak możemy. Cienie, moi drodzy. Nie pojawi się tutaj żadna paletka, ale pojedyncze cienie, bo to one zrobiły na mnie największe wrażenie. Najczęściej po nie właśnie w minionych miesiącach i grudniu, i styczniu sięgałam. ColourPop, moje starowinki, które wyciągnęłam w kosmetyczce stycznia. I tutaj jest odcień Twit, może je pootwieram, co? Będziecie więcej widzieć, zaraz je i tak zesłoczuję. To jest odcień Twitterpated, a to jest I R L, I R L. <laughs> Tak, taki skrót. I ja pamiętam, że gdy kręciłam kosmetyczkę stycznia, to właśnie przy tym cieniu mówiłam, kurde, taka zieleń, kiedy ja ją nałożę? Ho, nie mogłam się bardziej mylić. Może najpierw zesłoczuję. No cienie ColourPop to jest ta formuła Super Shock Shadow. One są takimi bardzo miękkimi pudrami. Ktoś tam, słyszałam, że nazywa je cieniami kremowymi w internecie. Nie, to nie jest krem. To jest, są bardzo mięciutkie, masełkowe pudry. I tak, wielu fanów Glam Shopu uważa, że nie ma w, nic, w nich nic nadzwyczajnego, przecież turbopigmenty świecą się intensywniej i ja się zgadzam, turbopigmenty świecą się o wiele intensywniej, ale to jest inna formuła. I ja na przykład wolę formułę ColourPop z racji tego, że właśnie nie potrzebuję na co dzień takiego błysku na oku. Twitterpated, jak widzicie, ma taką lekko różową bazę, ale ta baza jest, nie jest mocno napigmentowana sama w sobie, przez co efekt końcowy bardzo zależy od tego, na co taki cień położycie. Tak, tutaj motywem przewodnim, jeśli chodzi o drobinę rozświetlającą, jest jednak róż i złotko, ale tak jak powiedziałam, to jak go użyjecie, ma bardzo duże znaczenie też. Ja Wam zalinkuję pod linkami do tych produktów linki z filmikami, w których miałam te dwa cienie na sobie, bo jestem przekonana, że na bank <laughs> kręciłam w nich dla Was filmiki. No jeśli chodzi o tą zieleń, to ta zieleń wcale nie jest taka bardzo w oczywisty sposób zielona. Tam jest dużo, słuchajcie, miedzi, brązu i ta baza, chociaż jest bardziej napigmentowana niż przy tym Twitterpated, to też pozwala Wam na, na modyfikację jej w zależności od tego, co tam pod ten cień nałożycie. Oczywiście efekt, jeśli chodzi o błysk, można sobie budować, doklepywać tego cienia, można też go po prostu położyć na, wiecie, na zwykłą bazę i po prostu skupić się na tej rozświetlającej drobince. Jest jeszcze jedna cecha tych cieni, która sprawia, że wolę je jednak niż turbopigmenty. Turbopigmenty, o czym już wspominałam kilka, kilkakrotnie, po kilku godzinach wyglądają na mojej powiece po prostu sucho i tak bardzo nieświeżo i nieatrakcyjnie. Te cienie nigdy tak nie wyglądają, nie osypują się. Bardzo lubię tą formułę i kurczę, muszę więcej sobie tych cieni ColourPop w kolejnych kosmetyczkach miesiąca wyciągać, bo mam ich sporo i nie używam ich, bo zachwycam się nowościami, a to jest duży błąd. No, to u mnie na oczach królowało. Moi drodzy, przechodzimy do ostatniego punktu programu i to są usta. I przede wszystkim są to konturówki marki L'Oreal. To jest seria Lip Liner Couture by Coloriche i to są konturówki, które są drewniane, takie strugane. Mam tutaj trzy odcienie, sześćset trzydzieści Beige à Nu, to chyba po francusku, trzysta siedemdziesiąt cztery Intense Plum i czterysta sześćdziesiąt jeden Scarlet Rouge. Ja je tutaj powolutku zesłoczuję. Ja ostatnio coraz częściej noszę konturówki. Ten Beige à Nu sześćset trzydzieści, on tutaj w opakowaniu wydaje się takim bardziej różowym nudziaczkiem, jednak na ustach ma więcej ciepełka, więcej beżu. Mam tutaj piękny czerwony odcień. To jest cztery sześć jeden. Chłodny odcień czerwieni. I śliweczkę taką, którą lubię nosić do mojej fioletowej pomadki od Marc Jacobs, to jest trzysta siedemdziesiąt cztery Intense Plum. Ja zaczęłam nosić konturówki, odkąd sprawdziły mi się, polubiłam konturówki, mm, które powstały we współpracy Zuzi z La Makeup, Ebella i Glam Shopu. No i coraz częściej tych konturówek, coraz więcej tych konturówek się u mnie pojawia, coraz częściej je kupuję i te od L'Oreal są niezwykle kremowe, ale niezwykle długotrwałe. To są konturówki, które zastygają, są matowe. Bardzo sobie je chwalę i przyznaję, że z tymi konturówkami łączą się ulubione pomadki, po które najczęściej ostatnio sięgałam. I błyszczyk. Zacznijmy od błyszczyku, który mam dzisiaj na sobie, chociaż z inną konturówką, ale powiem Wam dlaczego. Jeśli chodzi o tą beżową konturóweczkę, tego nudziaczka, moi drodzy, od L'Oreal, to ja uwielbiałam i do tej pory uwielbiam łączyć go z błyszczykiem od N Y X. To jest ten Filler Instinct. Błyszczy, błyszczyk o bez, bezpigmentowej, <laughs> chciałam powiedzieć, o przeźroczystej bazie, bez kolorku właśnie, nazywa się w ogóle Brunch Drunk, ale z mnóstwem drobiny rozświetlającej. I taki błyszczyk u mnie na ustach sam w sobie nie wygląda ok, bo ja mam słabo oprysowany kontur ust naturalnie, więc te usta wydają się takie, wiecie, rozjeżdżają się. Potrzebuję konturówki i ja go bardzo lubię na tego nudziaczka nakładać. Z tym, że nie mogłam tego zrobić dzisiaj z racji tego, że ten nudziaczek ma jednak, tak jak powiedziałam, takie beżowe podtony.
I generalnie, kiedy nałożyłam go, bo tak na początku zrobiłam, to wydawało się, że oczy i usta są identyczne. Chciałam, żeby te usta były troszeczkę bardziej różowe, więc sięgnęłam po The Pillow Talk od Charlotte Tilbury. Natomiast no, to połączenie tego błyszczyka i tego nudziaczka, bomba, po prostu bomba. Aż sobie tego błyszczyka troszeczkę tutaj nałożę, bo już mówię i mówię i troszkę go zjadłam. To jest błyszczyk, który ma Wam powiększać usta i on dosyć intensywnie mrowi. Jak nie lubicie tego typu produktów, to raczej odradzam, bo tutaj to mrowienie jest mocne, mi to nie przeszkadza. No to powiększenie jest takie o tyle, o ile bardziej podoba mi się efekt wizualny niż samo to powiększenie. Chcę powiedzieć jeszcze, wrócić do tej czerwieni, moi drodzy. Ta czerwień, chociaż jest chłodna, pięknie komponuje, komponuje się z moją ulubioną pomadką ostatnich dwóch miesięcy. To jest y, Matte Trance Lipstick, czyli pomadka matowa w sztyfcie od Pat McGrath, odcień dwieście jedenaście Obsessed. I ja właśnie taka jestem na punkcie tej pomadki Obsessed. To jest jedyna ciepła czerwień, w której ja się dobrze czuję, która dobrze wygląda. W ogóle pokochałam pomadkę, formułę matowych pomadek, pomadek od Pat McGrath i więcej odcieni do mnie idzie, bo mieli wyprzedaż na stronie internetowej swojej. Kupiłam sobie też takie trio mini, które były, były, było trio sprzedawane w Sephorze i jedno, jeden odcień, ten czerwony, oddałam znajomej, bo chyba nie potrzebuję więcej czerwonych pomadek. Natomiast zostawiłam sobie Executive Realness, Realness, przepraszam, i Softcore. Wszystko, wszystko ta sama formuła, czyli Matte Trance, to są pomadki, które są bardzo mocno napigmentowane, bardzo kremowe i bardzo wygodne, bo chociaż one zastygają i dają matowe wykończenie, to one są właściwie niewyczuwalne na tych ustach i to jest jedyna forma matu, jaką ja toleruję. Sztyft. Ta czerwień przejęła kontrolę nad moim życiem i kiedy tylko mogę zakładać czerwoną pomadkę, to właśnie sięgam po nią. No zakochałam się po prostu w formule, w odcieniu i tym pozytywnym akcentem yy, dziękuję Wam <laughs> za dzisiaj. Do siebie zapraszam, moi drodzy, już w środę i wtedy opowiem Wam z kolei o kosmetyczce lutego, czyli wyjmę to, co miałam w styczniu u siebie, naładuję te szuflady nieduże, ale jednak nowymi, starymi kosmetykami, czyli sięgnę do tych swoich pudeł, wyjmę starowinki. Mm, oczywiście jest kilka nowości, które w tych szufladach zostaną, które jeszcze mm, testuję i to też Wam pokażę, więc do zobaczenia w środę. Na razie, pa!